Dzieciaki już dawno wyprawione do szkoły. Ja jestem z siebie dumna, bo wysłałam papiery do biura. To jest dobry termin. I biorę się za śniadanie. Słoneczko się zaczyna przebijać w końcu. Tak patrzę w ten aparat i powiem Wam, że mam chwilami wrażenie, że ten nowy telefon jest gorszy od mojego poprzedniego, jeżeli chodzi o obraz. A na obrazie zależało mi najbardziej, bo ja całe vlogi na YouTube'a nagrywam właśnie telefonem. Nie wiem, jeszcze spróbuję zmienić sobie te takie naklejki ochronne na aparat. Jedną mam pękniętą, może to coś zmieni. No ale tak jakoś szaro. Dobra, zmieniając temat, my dzisiaj idziemy na osiemnastkę. Dzisiaj się bawimy. Mój brat robi osiemnaste urodziny. Urodziny akurat miał w lipcu. No i będziemy się bawić. Jeju. Kiedy to zleciało te osiemnaście lat? Pamiętam, jak się urodził, to ja miałam wtedy szesnaście. A tak jeszcze w temacie osiemnastki, to wczoraj sobie zamówiłam sukienkę. Tak, na dzisiejszą imprezę sukienkę zamówiłam wczoraj, ale co ciekawe, ona jest w doręczeniu, więc jest szansa, nie wiem, czy będzie dobra, oczywiście mam jakieś tam wyjście awaryjne przygotowane, nie jedno, no ale fajnie, gdybym jednak mogła ją przymierzyć jeszcze przed wyjazdem, chociaż wiadomo, no mamy też kilka godzin drogi przed sobą, więc musimy wcześniej wyjechać, ale może się uda.